Dobra. Jesteśmy. Jest sieka. Nie biorę coli. Chociaż byłbym szybszy, ale bym zginął. Yy, muszę się dostać do windy. Nie wiem, jak to zrobić, ale... Yy, Jezus, ja nie wierzę. Po co tą staminę dodają? Skąd wiesz, wie, wiedzą, ile można biegać? Okej.
Access granted. Access granted.
Ale pięknie. Szybko.
Access granted.
Żegnam.
Access granted. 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 Access granted.
Wiem, że ktoś pojechał.
Access granted. Access granted. Access granted. Access granted.
Czemu on klik z powrotem poszedł? Może dlatego, że ktoś tu jest. Albo zdobył broń. Nie wiem, może zdobył broń. Tylko super, że ja nic nie widzę tutaj. O, tu zdobył broń, to broń musi być gdzieś jeszcze. Przydałaby mi się latarka. Może tu gdzieś latarka będzie. Czasem tu się pojawia latarka. Nie ma tym razem nic. Bardzo podejrzane.
Warning. S C P T E L has breached critical containment Sublab eleven.
Dobra. Wiem, że tu jest broń. Tu.
Mass casualties detected. All Foundation staff, please attend the shelter and Mobile Task Force Delta seven, the Railroad, arrive.
Ale ja jej nie widzę. Ponieważ jest tak ciemno.
Słyszałem, on ma broń. Wziął broń mi sprzed nosa. Więc chwilę poczekam.
Attention, all personnel. Containment zone decontamination process will occur in T minus fifteen minutes.
Dobra, znowu zostałem wykiwany, nie?
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Zostałem wykiwany na sto dwa. Może mi się uda go związać czy coś. Widziałem go. Ups. jeden siedem dwa. Ten komputerek to jest jakiś gunwo. Nie wiem, nie mam nic, ja jestem sam w tej placówce. Jak zwykle. Na końcu zawsze zostaję sam. Tam chodzi ten czteronożny potwór. Jest tu karta z, raczej personel klasy D z bronią. On, on zginie zaraz, ten personel klasy D.
Access granted. Access granted. Access granted. Access granted.
Personel klasy D to był nie... Ej, siema. Jakby system podaje się, nie? Stop, podaje się, naprawdę.
Masz może coś do wyleczenia, bo mam tak jakby dwa H P.
Nie mam, ale jest apteczka. Nie, nie mam, nie mam nic. Gdzieś tam jest ta apteczka, słyszałem koło D.
Przekitrany ogólnie.
Są dwa potwory, jeden siedem trzy i jaszczur. Mogę go zabić, ale nie zabijam go. Sojusz. Jakby co nie strzelali do mnie.
Masz kartę?
Co?
Czy masz kartę?
Mam kartę.
Dobra, to git.
A ja bym...
Access denied.
Otworzyć?
Access denied. Access granted. Access granted. Access granted. Access granted. Access granted.
Ej.
Access granted.
O, witaj tutaj.
Destination level two.
Co robisz? On zgłupiał, on zwariował, otruli go. Musimy uciekać stąd.
Access denied. Access denied.
Nie otworzę tego. Nie wiem, zabić go. On będzie próbował mnie zabić zaraz.
Warning, D seventeen forty-two. It is highly recommended you do not interact with S C P D E eight. Please leave immediately.
Sojusz, sojusz mamy, kolego. Tu jakiś potwór.
O, dobra, to
Tu jest apteczka, chodź.
I D pokaż.
O, jest apteczka.
I D pokaż.
Chcesz apteczkę? Bo mam jeszcze apteczkę jedną.
I D.
Co chcesz?
No I D pokaż. No. Nie. Mogłem cię zabić, ale dobra.
Co mówisz?
NAUKOWIEC jestem. Daj im apteczkę. Bo ja miałem ten w ogóle, o kurde. Bo ja miałem... Halo? Co robisz?
Co mówisz? Bo cię słabo słychać tak trochę, przynajmniej.
So, bez zaraz tu jest, tu jest pełno personelu w klasy dupa.
Kurde, poczekaj. Muszę sobie podgłośnić, bo słabo słychać.
Ja cię bardzo słabo słyszę. I D, oni do mnie, I D, o kurde, ja jestem tym. Oni nie wiedzą, że jestem... No. Że jestem naukowcem, bo ja byłem <laughs> naukowcem, a ja miałem ten, bo jestem naukowcem, nie? No. To niezłe. Dobra, spadamy stąd, bo widzę, że nie ma sensu tutaj za długo być. Ale wbiję na radio.
Halo, odbiór?
Oj, kto to w ogóle był?
Odbiór.
Halo. Nie ma odbioru.
Identyfikacja, kto mówi?
Danger. Containment zone overall decontamination in T minus ten minutes.
Szprotów nie przyjmujemy ani nie odbieramy. Niestety.
Access denied. Access denied.
Po co mu dałem tą apteczkę?
Dobra, do placówki trzeba wywalić.
Odbiór, odbiór. Melduję się.
Halo, halo. Co? Gdzie jesteś?
Potrzebuję wsparcia.
Tam jest. Tam jest. I D. I D po prostu.
Jakie I D?
Jesteś. Nie.
Tutaj jestem. Tutaj jestem. Zgubiłem się już. Tu jest karabin.
Access granted.
Nikogo tu nie było jeszcze. Ten karabin? Albo ten karabin. Wolę ten. On strzela lepiej chyba.
Warning. Unauthorized declassification detected in Sub nine eleven without a proper escort.
Nie! Co ja wziąłem?
Sending information to ship security manager.
Dobra, będę szybciej biegał. Rośnie mi H P. Dobra, odbiór. Jestem naukowcem. Potrzebuję wsparcia. Bardzo pilnie. Halo? Halo, potrzebuję wsparcia. Pilnie. Potrzebuję wsparcia natychmiast.
Nie wiem, czy przeżyję. Baza odbiór. Potrzebuję wsparcia, powtarzam. Stop! To ja! Dobrze, że mnie postrzelał trochę. Bo mi H P rośnie.
Access granted. Access granted.
Po chwilę przeczekam. To w ogóle nie działa ten supresor. Ale...
Danger. Containment zone overall decontamination in T minus five minutes.
Baza odbiór. Potrzebuję wsparcia, powtarzam. Się droczę się, nie? W sumie... W sumie pomogła mi ten. Pomogło mi te... Ten S C P. S C P trzy tysiące dwieście czterdzieści cztery J. Dobra, życie teraz mi rośnie, potrzebuję. Biegnij. Chwilę się to skitram. Dobra.
Activated. Backup power diverted.
Halo, odbiór. Odbiór.
Warning, S C P I E M P has reached containment.
Ciekawe. Patrzcie, co się dzieje. Mam kontrolę, patrzcie, mam kontrolę.